Siema, z tej strony Błażej, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj jesteśmy w jakiejś grze. Nie wiem, co to jest za gra, ale zagrajmy. Dobra, aha. I przez to szybciej ten... Nie, nie wziąłem kół. Mm, silnik. Mm. Dobra. Kurczę no. Raz, dwa, trzy. Mm, kurczę, tak słabo. Nie. Czemu tak słabo? Słabo.
Do you still believe that a real man doesn't play games?
Słabo, słabo. Słabo, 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 słabo. No nie, reklama. Dobra, nie chcę. Czekajcie, widzowie, wyłączę internet i zaraz przyjdę. Jestem już. O, ścigam się z jakimś. No nie. Naprawdę. No nie. Mam internet? No tak. No, mam internet. Dobrze, widzowie, lecimy z tym koksem. Wum, wum. Dżum, wum. Jedziemy, zium. Dobrze. Zium. Wum. Zium. A. Straciłem samochód. Nie. Dobra, lecę. Jest, raz pięć.
Do you still believe that a real man doesn't play games?
No nie, reklamy. Nie chcę reklam. No, no, cze- o, jest, jest, w końcu, w końcu. Dobra, pięć gwiazdek macie. No dobra. No co jest? No chyba się żarty robisz. Że mi od nowa grę resetujesz. No nie no. No nie, dobra, jest git.
Czemu on szybciej poleciał? Wow. Ja, ale lagi. Uuu, ale jakie lagi. Dobra, dobra, mam, mam koła. Mam lepsze koła. Jest. Samochód. Jest. Czerwony. No nie. Bez sens, no. Bez sens. Bezsensowo, no. Czemu? Dobra, wyjeżdżam. Nie chcę, kurde, tego. Bez sens. Ulepszę speed. Jak mogę, kurde. No nie, nie chcę, no weźcie. Nie chcę reklam. Nie, zamknij. Dobra, jestem szybki. No ale nie tak szybki jak on. No i znowu nie wziął. Dobra, teraz będzie mi się zacinało. O kurde, ale petarda. Nie umiem jeździć. Jo, ratunku. Dobra, jedziemy. No co? Jest. Dobra. Jest. Dobrze, lecimy tu. Lecimy tu. Bum, bum, jest. Bum. Wszystkie. Jest. No nie, może być. No. No. Nie będę. No nie, no przestań. Dobra, widzowie, tym słabym akcentem będę, będziemy kończyć, bo no słabo teraz jest. Dobra, no to do następnego odcinka. Na razie.